Siemano, z tej strony Arti, a dzisiaj ulepszamy kolejną postać na 11 poziom mocy i kto to teraz będzie? Póki co tak się prezentuje te postaci. Mamy do Rosy, tutaj na 36 mam Rosę. I kogo by tu wziąć? Myślę, że może Meg, bo na tym poziomie mocy to średnio jakoś sobie daje radę. Tak moim zdaniem. Więc bez upgrade'a ani rusz. Prędkość plus 24, obrażenia plus 15. Ok, spoczko, no więc upgrade'ik siedzi. Ósma moc, dziewiąta moc, dziesiąta i hypercharge odblokowany. Jeszcze tutaj pole siłowe, gdy mecha ulega zniszczeniu, Meg jest chroniona, a to ciężka maszyna. Kombinezon mecha wybucha, przy czym zadaje pobliskim przeciwnikom obrażenia. Kupujemy to. Wyposażenie, myślę, że tu będzie tarcza, żeby ją bardziej tutaj dokoksić i speed by jej się przydał jak nic, więc kupujemy sobie właśnie speeda. No 19 tysięcy monet zostało, więc poszło trochę na nią. Tak się to prezentuje. Woltowa siła, arena treningowa i testujemy naszą postać. Ok. Taki ma zasięg teraz w tym evencie z Wasabi. Ok, to bije 3400 tym super atakiem dosięgnie? Dosięgnie go. Więc spoko loko jak najbardziej. 3740, ok. Tak to wygląda. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć i mamy hypercharge, więc nie jest tak źle. Nawet spoko. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym materiale. Cześć.